Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Five Nights at Freddy's. To jest już kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj robimy szóst, szóstą noc, chcę ją przejść, żeby odblokowało nam się już ta noc siódma. Bez długiego gadania zaczynamy od razu. Musimy jakoś tą noc wygrać, bo to jest najważniejsze. Dobra. Jest dwunasta, to było dobrze. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Wiemy, że już się dwóch ruszyło. Musimy się patrzeć na Foxy'ego i Freddy'ego. No, tak, mówię o tobie właśnie teraz. Dobra. Mhm. Na razie mamy pierwszą. Mamy osiemdziesiąt dwa procent. Kolego, możesz mi... Dzięki. O kurde, wyłącza się. Okej, wszystko idzie na razie dobrze. Chyba dobrze, nie wiem. Czy idzie mi dobrze w ogóle. Ciężko to nazwać. Czy mi idzie dobrze, czy źle. Tak, o tobie mówię ty. Muszę mieć chociaż, dajcie mi tą już drugą. Muszę mieć pięćdziesiąt procent na trzeciej nocy.
A ja mam sześćdziesiąt dziewięć procent. No nie no! Musiałem to zrobić. Musiałem. Inaczej by nic się nie odstało. Dobra. To będzie utrudnione wyzwanie według mnie. Za chwilę mi to nie chce pójść. Ale dlaczego? To nie wiem. Będę się męczył przy tym. No to już mamy przewalone, bo się Freddy zaczął. Nie, to błoni, dobra, co? Mhm. Okej. Co ja robię? Przecież ja wiem, że ja tego nie przejdę. No, powalone światło, nie? No i lepiej. Możesz mi już stamtąd pójść, kolego? No najlepiej, nie? On mi się tu będzie śmiał. No. Walcie się wy wszyscy, nie? O, ja już tutaj... Nie. To jest... Nie do poje... Nie. Mm. Ach, ta gra to piekło.
Dobra, zaraz do was wrócę i no dojdę do tej trzeciej. Widzowie, mamy tutaj trzecią oczywiście godzinę. Oczywiście przeze mnie zrobioną teraz. Musimy szanować te nasze oczywiście bateryjki. Nie wiem, co się może wydarzyć na część tego. E, byłoby świetnie, jakby teraz oczywiście nam wyskoczyła ta czwarta. To by bardzo e, mną zirytowało, żeby było, byłoby tak lepiej po prostu. Ta czwarta teraz i by ogólnie by się działo. No, oczywiście e, serce mi bije jak szalone, bo stres przy tym jest, jestem tak daleko i no i właśnie o tym mówię. Mamy czwartą, ale to jest właśnie ten błąd, że my mamy czwartą, a my nie wiemy co i jak. Ja by bardzo chciałem, żeby się moje marzenie spełniło jak najlepszym sensie. Ech. Robię co mogę, tak naprawdę. Wow! O cholera! No, właśnie robię. No, przez to, że bardzo by chciałem, żeby teraz mi wyskoczyła tak piąta. Błagam, piąta, wskakuj już. Jest tak bardzo już.
Dobra, mamy piątą. Widzowie, mamy piątą. Ale... Weź się wal. O, jak mi serce bije. Widzowie. Tak serce bije. Weź się wal. Boże. O Boże, mi się całe palce trzęsą od tego klikania. Oczywiście jest już po nas. Błagam. Niech Freddy nas uratuje. Bo nie wiem, co mam zrobić. Szczerze nie wiem. No błagam, nie. Nie. Proszę, nie. Jest! Zrobiliśmy to! Zrobiliśmy to! O! Dostałem podwyżkę. Super. O! Nawet nie chcecie wiedzieć, jak ja się z tego cieszę. I mamy odblokowaną siódmą noc o nazwie Custom Night. Co my tu możemy robić? O. Hmm. Spróbujmy. tysiąc osiemset dziewięć pięćdziesiąt trzeci. Nie, myślałem, że to tak będzie działać. Szczerze myślałem, że, że to tak będzie działać, ale ogólnie to mamy siódmą noc, co mnie, co mnie to bardzo cieszy. Eee, no i ten. Eee, jeśli dacie Jeśli dacie dużo łapek w górę pod tym filmikiem, to oczywiście zrobię Custom Nightsa, ale na trybie Extreme, czyli na dwadzieścia każdym animatroniku. I jeśli chcecie to widzieć, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału mojego, który bardzo się wydaje, ale więc ja dzisiaj z wami się żegnam, a my się widzimy może jutro. Więc cześć.